Jestem Dorota Grześkiewicz i zajmuję się rzeźbą ceramiczną, płaskorzeźbą ceramiczną, ceramiką, rzeźbą. Biorę udział w tym wydarzeniu od samego początku, gdy zaczęło się ono odbywać w tej części Łomianek, bo tak naprawdę zaczęło się od Łomianek Dolnych, gdzie po raz pierwszy Karolina Zwoniarska zorganizowała ten festiwal otwartych ogrodów właśnie Łomianek. Nawet w tym samym roku, kiedy Karolina robiła to w Łomiankach Dolnych, Aneta Szlupowicz postanowiła, że to jest bardzo fajny pomysł i w naszej przestrzeni tutaj Dąbrowy jest bardzo dużo pracowni artystycznych i może fajnie by było też otworzyć ogrody w tej części Łomianek.
Cześć, nazywam się Aga Pietrzykowska. Ja zajmuję się malarstwem, ilustracją oraz instalacją, tym razem z tkaniny.
A ja nazywam się Agata Czeremuszkin-Chrut i maluję głównie. Czasami robię też murale i malarskie obiekty.
Uchylamy rąbka tajemnicy, co robimy. To są obrazy do podglądania, nie do oglądania tym razem, więc sytuacja jest dosyć kuriozalna.
To mi się podoba właściwie, Agnieszka, <laughs> wiesz, takie e, niedopowiedziane sytuacje i obrazy za folią, które mogłyby być właściwie ocenzurowane.
Tak, to jest cenzura.
E, są zakryte, są niedostępne. Trzeba wykonać trochę pracy, żeby się do nich dostać. E, I to też ma swój urok, angażuje odbiorcę.
To prawda. I pokazuje, jak są zdeterminowani, bo jest naprawdę mnóstwo ludzi, którzy oglądają nasze prace.
W deszczu.
Cześć, jestem Szymon Lutosław. Witam na mojej wystawie na ulicy Żywicznej siedem. Otwarte Ogrody Artystów. Pogoda ewidentnie się dopisuje, ale są dobre humory, także mamy odwiedzających. Jest to ogród babci Hali, która zacnie dba o tą przestrzeń. Poświęca no, prawie całe życie na to. To, co pokazuję w tym roku, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, malarstwo, malarstwo olejne, również mamy grafikę warsztatową linoryt oraz mamy plakaty. Nazwałem to plakaty z innej beczki. Są to przedruki linorytów.
Dzień dobry. Ewa Milun-Walczak. Podczas jedenastych Otwartych Ogrodów Artystów Dąbrowy mam przyjemność pokazać moje malarstwo olejne, pierwsze próby ceramiczne z wykorzystaniem linorytu oraz dwie bardzo bliskie dla mnie techniki fotograficzne. Jest to cyjanotypia, czyli szlachetna technika fotograficzna, oraz solarigrafia, czyli fotografia eksperymentalna. Na co dzień zajmuję się projektowaniem graficznym oraz fotografią. W wolnych godzinach i w długie wieczory zależy mi na tym, żeby rozwijać jeszcze dodatkowo inne techniki, uczyć się nowych technik, ale też przelewać moje emocje na płótno i tak tworzę obrazy olejne.
Adam Żebrowski, autor tych oto plakatów. Plakaty wbrew pozorom to nie jest moja główna działalność, zajmuje mi to mniej więcej połowę czasu, ale rzeczywiście zrobiłem ich sporo, czyli dla Teatru Wielkiego Opery Narodowej ponad chyba sto pięćdziesiąt, a w ogóle ponad trzysta. Ale robię też logotypy, całe identyfikacje graficzne, książki, albumy, czyli projektowanie graficzne. Akurat nie kryję się w ogrodzie, tylko ujawniam się na zewnątrz, ale bardzo miło, bo okazało się, że ludzie, których spotykam w lesie podczas spacerów z psem, nagle przychodzą bez psa albo z psem, spotykamy się w innej okoliczności i część z nich na przykład widziała połowę tych spektakli, co było bardzo, bardzo zabawne i nigdy by nie wpadli na to, że autor obrazków właśnie się przechadza z psem. Cała historia powstawania plakatu, wymyślenia tej koncepcji, potem sprzedania jej, może nie brzmi to dobrze, ale trzeba to zrobić, żeby taki plakat w ogóle pojawił się na mieście. To jest jakby jedna historia. Natomiast przy samym powstawaniu już technicznie plakatu em, dzieją się czasami zupełnie niespodziewane, równie fajnie rzeczy, o których już nikt jakby poza rozmową z autorem się nie dowie. O, Turek we Włoszech, to jest plakat śmieszny, to jest opera zabawna, więc plakat również musiał być trochę inny. Oczywiście wymyśliłem cały ten plakat, poprosiłem o akcesoria scenograficzne, bo pracuję dla opery, więc tam nie jest to trudne. No i na dzień dobry dostałem talerz do tego makaronu i było jakoś tak źle, więc na dzień dobry usunąłem talerz, makaron wylądował na stole. Potem rozebraliśmy Turka do podkoszulka i na koniec pies fotografa postanowił spróbować tego makaronu i zdjęcie jest w ogóle nieruszone komputerem w żaden sposób, jest tylko wymienione tło, dołożona czapeczka i psu przedłużyłem makaron o centymetr.
Wydaje mi się, że jest to fantastyczna inicjatywa ze względu na to, że mieszkańcy Łomianek mogą zobaczyć, jacy w ogóle artyści żyją w ich sąsiedztwie. Mogą zobaczyć po części pracownie, bo czasem oprowadzamy tutaj po tych pracowniach, ale sztukę jakby w, w miejscu prawie że jej tworzenia. Dla artystów jest to też fantastyczny moment, żeby się zintegrować. Ja zapraszam bardzo różnych artystów, więc dla mnie to jest takie fajne święto tak naprawdę, kiedy cały dzień tutaj siedzimy.
Wszystkie, wszystkie zeszyty robię ręcznie i każdy jest trochę inny. Raczej się nie powtarzają, bo zawsze mnie korci, żeby coś w każdym egzemplarzu zmienić. Pomysł w zasadzie podpatrzyłam takie rzeczy, widziałam je pierwszy raz we Włoszech i tam też się nauczyłam tych technik. Jeśli chodzi o papiery, to to jest ten materiał, z którym bardzo lubię pracować, więc na tym też skupiam dużą uwagę, oprócz różnych technik szycia i łączenia.
Jestem Lola i jestem rzeźbiarką.
I to jest y, zaczątek mojego nowego cyklu, który się nazywa Lament i jest o przede wszystkim lamentujących zwierzętach i o lamencie jako bardzo istotnym elemencie naszego życia, który jest trochę zapomniany. Kolejny raz się wystawiam, natomiast ogrody towarzyszą mi już od dawna, ponieważ tutaj zawsze byłam jakoś blisko tej organizacji, zawsze byłam wcześniej uczestniczką. Ogrody są bardzo optymistyczne, natomiast artysta nie zawsze będzie na siłę szczęśliwy, ale właśnie to trzeba wyrazić. I to, że te rzeczy się przyjmują i ludzie to przyjmują do siebie, też jest bardzo pozytywnym aspektem.
Tak powinno być zawsze, bo mam wrażenie, że wystawianie w galeriach jest czasami bardzo takie sztywne i onieśmielające, szczególnie osoby, które przychodzą i nie są do końca związane ze sztuką. W ogrodach jest inna atmosfera, jest mała biesiada, można się poczęstować wypiekami własnej roboty. Oprócz tego przychodzą ludzie, których poznajemy, poznajemy my siebie wzajemnie, bo nie znamy się najczęściej, każdy jest zajęty swoimi sprawami, więc no jest to wspaniałe, naprawdę.